W tym ćwiczeniu naszym zadaniem jest wskazać czy sprawdzić, które spośród zbiorów będą równe. No i takie szybkie przypomnienie, że zbiory są równe wtedy, gdy mają te same elementy. No to teraz zobaczcie. No zbiór A nie będzie równy zbiorowi B, no bo w zbiorze B występuje ósemka, a ósemki w zbiorze A nie ma. Jeżeli chodzi o zbiór C, to chyba najwygodniej będzie najpierw uporządkować sobie elementy należące do tego zbioru, czyli od liczby najmniejszej. Czyli mam tak, minus szóstkę, następnie minus trójkę, następnie 0, 3, no i tyle. A i 6 jeszcze, tak? I jeszcze szóstka. No i teraz zobaczcie, jeżeli spojrzymy sobie na elementy tego zbioru, to one są dokładnie takie same jak elementy w tym zbiorze. Czyli możemy powiedzieć, że zbiory A i C są równe. No i teraz spójrzmy jeszcze na podpunkt B. Chcemy sprawdzić, czy te zbiory są równe. Czyli znowu sprawdzamy, czy mamy elementy uporządkowane. Widzimy, że tak, od najmniejszej do największej liczby, czyli na pierwszy rzut oka widać, że te dwa zbiory nie będą sobie równe, bo na przykład tutaj mamy jedną drugą, a jedna druga w zbiorze B nie występuje. Natomiast jeżeli chodzi o zbiór C, to musimy najpierw sami wypisać sobie elementy należące do tego zbioru, ponieważ zbiór C składa się z liczb całkowitych, których kwadraty są mniejsze od 10, tak? Czyli tak, liczby całkowite to będzie na przykład minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4. No i oczywiście tutaj liczby większe, a tutaj wymienimy sobie liczby mniejsze. Kwadrat minus czwórki to będzie 16, czyli ta liczba nie będzie mniejsza od 10. Czyli ten element nam nie pasuje i żadna liczba mniejsza od minus 4, no bo minus 5 do kwadratu to 25, minus 6 36, czyli widzimy, że tu będą zawsze liczby od 10 większe. Minus 3 do kwadratu to 9, czyli minus trójka na pewno należy do zbioru C. Minus 2 do kwadratu to 4, liczba mniejsza od 10. Minus 1 do kwadratu to 1, czyli też nam pasuje. 0 do kwadratu to 0, 1 do kwadratu to 1, 2 to będzie 4, czyli dwójka też, 3 do kwadratu to 9, czyli trójka też nam odpowiada, no a 4 do kwadratu to będzie 16, czyli czwórki już tutaj nie wliczymy, ani żadnej liczby większej. No i teraz sprawdźmy, czy któreś zbiory będą takie same. No na pewno A i C, czy będą równe, tak? Nie będą zbiorami równymi, ponieważ znowu tu mamy na przykład jedną drugą, tutaj jednej drugiej nie ma, ale spójrzmy na zbiory B oraz C. Mamy tak, minus 3, Minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, czyli elementy są takie same, czyli możemy powiedzieć, że zbiór B i zbiór C są równe.